Przedstawienia Teatru za Kurtyną. Tylko ja mam prośbę. Bardzo proszę o ciszę. Trzeba być cichutko, ale klaskać głośno, dobrze? Buźki nie rozmawiają, a będziemy klaszczeć głośno. Pierwszą sceną będzie utwór Okulary, czyli o panu Hilarym Juliana Tuwima. Cii, cii, wszystko będzie widać. Biega, krzyczy pan Hilary.
Gdzie są moje okulary?
Szuka w spodniach. Szuka. I w surducie. W prawym bucie. W prawym bucie. W lewym bucie. Wszystko w szafach poprzewracał. Szlafrok maca, szlafrok maca, palto maca.
Skandal! Skandal! Ktoś mi ukradł okulary!
Pod kanapą, pod kanapą, na kanapie, wszędzie szuka, parska, sapie, szpera w piecu, I w kominie, w mysiej dziurze i w pianinie. Już podłogę chce odrywać. Już policję zaczął wzywać. Nagle zerknął do lusterka. Nie chce wierzyć, znowu zerka. Znalazł, są. Okazało się, że ma je na własnym. Zapraszamy pana Hilarego do nas tutaj. Pan Hilary. Poprosimy pana Hilarego. Gdzie jest ten Hilary? Zginął. Pan Hilary, proszę. Pan Sławomir Partyka. Może pożyczyć okulary. Jak ktoś tam w szkole źle widzi. Na kolejny utwór musimy poczekać, bo dzieci rozmawiają. Proszę o ciszę. Teraz zobaczymy utwór Jana Brzechwy o kimś takim, albo takim, albo takim. Entliczek, pętliczek. Entliczek, pętliczek, czerwony stoliczek. A na tym stoliczku pleciony koszyczek. W koszyczku jabłuszko, a w jabłuszku o, robaczek. A na tym robaczku zielony kubraczek.
I mówi robaczek.
I babka zjadali wciąż. A ja już nie mogę. Już dosyć.
I poszedł do miasta.
Iść?
Szedł tydzień, a jednak nie zmienił zamiaru.
Daleko jeszcze?
Gdy znalazł się w mieście, poleciał do baru. Są w barach, wiadomo, zwyczaje utarte. Przychodzi doń kelner, pani kelnerka, podaje mu kartę, a w karcie okropność.
Przyznacie to sami. Jest zupa jabłkowa i knedle z jabłkami. I duszone są jabłka. Pieczone są jabłka. I z jabłek szarlotka. I kompot. I babka.
No widzisz, robaczku, gdzie twój befsztyczek? Tęsknisz za czerwony stoliczek. Był robaczek. A czy on był taki? Taki? A może taki? Taki? Czy taki? Urósł, bo jadł dużo jabłek.
A my tutaj jadamy bardzo dużo jabłek. Zaraz zobaczymy. Proszę być bardzo cicho. Musimy coś usłyszeć. Cichutko. Czy słyszymy? Pewna żaba była słaba, więc och, przychodzi do doktora i powiada.
Jestem chora!
Doktor włożył okulary, bo już był cokolwiek stary, pani doktor. <clears throat> Potem ją dokładnie zbadał, no i wreszcie tak powiada.
Pani zanadto się poci. Niech pani unika wilgoci. Niech pani się czasem nie kąpie. Niech pani nie siada przy oknie. Niech pani deszczu unika. Niech pani nie pływa w strumykach. Niech pani wody nie pija. Niech pani kałuży omija. Niech pani, pani kochana, nigdy nie kąpie się z rana. Niech pani na siebie dmucha i chucha, bo pani musi być sucha.
Suszy. Wraca żaba od doktora. Myśli sobie.
Jestem chora.
A doktora chora słucha.
Mam już słucha. Będę sucha.
Leczyła się żaba, leczyła. Suszyła się żaba, suszyła. Oj, aż wyschła, tak że po troszku została z niej garstka proszku. A doktor drapie się w ucho.
Nie wyszło jej to na sucho.
Pan Janusz robi psikusy. Ja coś widziałam, słuchajcie. Tam zasadził dziadek rzepkę w ogrodzie. Chodził tę rzepkę oglądać co dzień. Sadzi, oj, dużo sadzi. Jak gorąco. O ogródek trzeba dbać, ten nasz też tutaj. Wyrosła rzepka jędrna i krzepka. Schrupać by rzepkę z kawałkiem chlebka.
Oj, schrupał, byku, schrupał. Oj, rzepkę z chlebkiem schrupał.
I ciągnie dziadek. I ciągnie dziadek, ciągnie. Nie może. Ciągnie i ciągnie, wyciągnąć nie może. Zawołał dziadek na pomoc babcię.
I biedny dziadek z babcią niebogą ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj!
O, oj, przydałby się ktoś na doczepkę.
Przyleciał wnuczek. Babci się złapał. Poci się, stęka, aż się zasapał. Wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj!
Oj, przydałby się ktoś na doczepkę.
Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Zawołał wnuczek szczeniaczka mruczka. Przyleciał mruczek i ciągnie wnuczka. Mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj! Oj! Trzy.
Oj, przydałby się ktoś na doczepkę.
Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Na kurkę czyhał kotek w ukryciu. Zaszczekał mruczek.
Oj, pomóż nam!
Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj! Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Więc woła kicia kurkę z podwórka. Wnet przeleciała usłużna kurka. Kurka za kicię, ogon kici. Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj!
Oj, przydałby się ktoś na doczepkę.
Pocą się sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Szła sobie gąska ścieżyną wąską, krzyknęła kurka.
Gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj! Ciężko. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Leciał wysoko bocian długonos. Bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. O, oj! Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Skakała drogą zielona żabka. Złapała boćka. Oj, rzadka to gratka. Żabka za boćka, bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, oj! A na przyczepkę, o, leci kawka. Kawka za żabkę, bo na tę rzepkę też miała chrapkę. Tak się zawzięli, tak się nadeli, że nagle rzepkę trach wyciągnęli. Aż wstyd Co było dalej? Wszyscy na siebie poupadali. Rzepka na dziadka, dziadek na babcię, babcia na wnuczka, wnuczek na mruczka, mruczek biedny na kicie, kicia na kurkę, kurka na gąskę, gąska na boćka, bociek na żabkę, a żabka na kawkę i na ostatku kawka na trawkę. Wielkie brawa! Przedstawiamy. Wielkie brawa! Dziadek, pan dyrektor, Rafał już. Bardzo zmęczony dziadek. Babcia, pani Ewa. Wnuczek taki oj wyrośnięty, dużo je obiadku. Pan Sławek. Tutaj mamy mruczka, pięknego pieska, pani Grażynka.
To była premiera Teatru za Kurtyną. Chciałbym bardzo gorąco podziękować wszystkim aktorom za ogromne zaangażowanie, pomysł i za to, że sprawili nam tyle fajnej radości. Ale wyjątkowe podziękowania chciałbym złożyć dla pani Eli. Pani Ela to jest pomysłodawca, reżyser, scenograf, dźwiękowiec i po prostu dobra dusza tego przedstawienia.
Pani Kicia, pani Madzia, pani Kasia, pani Kasia, pani Dominika. Pani Agnieszka, żaba proszę, druga żaba, pani Madzia, pani Ania i pani Ania. Panie Januszu, zapraszamy. Gdyby nie pan Janusz, nie było też by przedstawienia.
Także moi drodzy, bardzo dziękujemy za liczne przybycie i mam nadzieję, że się spotkamy na następnym przedstawieniu, prawda?
Wielkie brawa! Jak się podobało? A ja jeszcze poproszę panią Elę na chwileczkę i panią Kasię, które ze mną po nocy tutaj pomagały. Pani Ela z żółtej grupy, pani Kasia z niebieskiej, Gąska. Dziękuję bardzo za pomoc. I dziękujemy bardzo. Zapraszamy na następne.